Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj testujemy wszystkie, dobra, prawie wszystkie marki Sandry Kubickiej.
Sandra Kubicka, czyli polska fotomodelka i celebrytka. Prawie 10 lat temu była jedną z głównych modelek ASOS. 2 lata później modelką z rozkładówki amerykańskiego wydania magazynu Playboy. Czasopismo Maxim umieściło ją na liście 100 najseksowniejszych nazwisk Ameryki. W 2019 roku zajęła trzecie miejsce w 10. edycji programu Taniec z Gwiazdami. Obecnie jest w związku małżeńskim z Aleksandrem Baronem i posiadają małego synka Leonarda.
W swojej ofercie posiada wiele produktów, usług i powiedzmy produktów podpisanych swoim nazwiskiem. Mamy sklep Sandry, który nazywa się Sandras Fit. Mamy też All Wonders, czyli sklep z bielizną. Kolejny jej produkt to Stay Fit program, platforma treningowa stworzona przez Sandrę Kubicką. I czwarty półprodukt, <laughs> jeżeli mogę tak powiedzieć, catering dietetyczny Fit Kalorie i tam mamy dietę Sandry Kubickiej. Zapraszam Was serdecznie na test prawie wszystkich marek, ponieważ platforma treningowa, stwierdziłam, że to już przesada, nie chce mi się tego testować. Zobaczyłam intro na stronie. Gratulujemy Sandrze, że przeszła przez trudniejszy okres i kiedyś była gruba i teraz jest szczupła, piękna, zdrowa i tak dalej. Może platforma treningowa niech zostanie na inny raz. Czas rozpakować to cudo, za które zapłaciłam 86 zł i 49 groszy. Jest to dieta Sandry Kubickiej Standard. Będzie to chyba 5 posiłków, 2150 kalorii.
Dieta Sandry Kubickiej Standard to dieta wspierająca leczenie choroby PCOS, Hashimoto oraz endometriozy. Podstawowym założeniem diety Sandry Kubickiej jest wykluczenie glutenu, nabiału, produktów prozapalnych, a także odpowiednie zbilansowanie posiłków tak, aby utrzymać niski indeks i ładunek glikemiczny.
Przekąska. Brownie na fasoli z musem brzoskwiniowym. Wygląda, kurczę, to apetycznie. Ogólnie nie widziałam, żebym miała wybór na stronie. Dostałam to, co dostałam i wydaje mi się, że tam żadnego wyboru nie było. Kolacja. Gulasz z soczewicą a la dachl. Placki jaglane. Tak wygląda. No kurde, porcja jest w sumie całkiem spora. Jest tutaj wykluczony gluten, nabiał i produkty prozapalne. Okej, no rzeczywiście na razie glutenu, nabiału tutaj nie ma. Ej, kurde, ciężkie są te porcje ogólnie. Gołąbki bez zawijania w sosie pomidorowym z kaszą gryczaną i ogórkami kiszonymi. Taki bardziej domowy obiadek. Śniadanie, czyli coś, co zaraz będziemy próbować. Są to pancake'i owsiane z jogurtem orzechowym i świeżą porzeczką.
Też spora porcja. Mamy też sok. Tego to ja nie lubię. Drugie śniadanie. Smoothie witalny z ananasem i matchą. Tak się to prezentuje. Sprawdźmy zatem śniadanie. Idę je podgrzać i widzimy się na tastingu. Jak widzicie, jednak mamy 3,5 pancake'a. Mamy tutaj jakiś taki ala, nie wiem, sosik. Zaraz dokładnie przeczytam. Tutaj jest jeszcze żurawina. Nie wyciągałam jej, bo stwierdziłam, że to nie ma sensu.
Są tutaj jaja kurze, porzeczki czerwone, napój migdałowy, jogurt kokosowy, mąka owsiana, bezglutenowa, ksylitol, olej rzepakowy, masło orzechowe, orzeszki arachidowe, białko drożdżowe, proszek do pieczenia, mięta i wanilia.
Brzmi bardzo zdrowo. <laughs> Nie jem aż tak na co dzień, słuchajcie. Jestem ciekawa, czy się tym najem i czy to będzie przede wszystkim smakować. Ja lubię wyraziste smaki, które są po prostu takie, wiecie, bogate i obfite. No dobra, mamy tłuszcz 26, węglowodany 54, cukry 8,2, błonnik 14,2, białko 23. Kurde, no powiem Wam, że jeżeli chodzi o wartości odżywcze, to brzmi to bardzo dobrze. Spoko te porzeczki w sumie. Ja jem rękami, słuchajcie, nie ograniczam się. No jest tak bardzo średnio, bym powiedziała. Czuć, że są zrobione <laughs> w cudzysłowie w nienormalnych składnikach. Że to jest wszystko, wiecie, takie właśnie bezglutenowe, takie po prostu mdłe. Wiecie, o co chodzi, jak się wybiera zdrowsze ciastka, to one też są bardziej mdłe. I tutaj też to czuję. One nie są niedobre, są bardzo mało słodkie. Powiedziałabym wręcz, że są delikatnie gorzkie. Powiem tak, mi to w miarę smakuje, bo ja akceptuję tego typu produkty, ale uważam, że większości osób by to nie smakowało. Jest to po prostu pancake, który w zasadzie nawet nie wiem, do czego to porównać, czym on smakuje. A co do tego jogurtu, ledwo jest wyczuwalny smak orzechów w tym jogurcie. On też jest bardzo mdły, praktycznie jakbym jadła jogurt naturalny z takim lekkim posmakiem orzechowym. Te porzeczki podbijają tego smak, bo są kwaśne. Śniadanie oceniam na 5 na 10. Zobaczymy, co będzie dalej.
Dzień dobry! Wróciłam z treningu i pierwsze co mam ochotę, to coś wszamać. Tak stricte po treningu najlepiej wchodzą mi owoce, więc nawet się cieszę na ten sok. Najlepszy na zimno. Wstrząśnij przed spożyciem. Jabłko, woda mineralna, ananas, ogórek, jarmuż, sok z cytryny, natka pietruszki, oliwa z oliwek, herbata matcha i babka pierśnik.
216 kalorii, 6 gramów tłuszczu, węglowodany 34, w tym cukry 23, błonnik 7, białko 4, sól mało.
O, ale trawiasty. Co tu jest, że to jest takie?
No taki jakby słabo rozblendowany, ale że trochę jednak go gryzę. Smakowo jest ok, ale ma strasznie dużo takich, jak to się mówi, no takich części, wiecie. O, tych takich, wiecie, syfków, no. Jest też takie dosyć wodniste i mdłe, ale ja nie lubię smoothie. Średnio mi to smakuje. Wolałabym, żeby było więcej ananasa,
Żeby to było słodsze i przyjemniejsze do picia. Smoothie oceniam na 3 na 10. Okej, tym razem już troszeczkę bardziej ogarniętej wersji. Będziemy jeść, moi drodzy, kolację akurat, bo mam dużo bardziej ochotę na tą kolację niż na lunch. Gulasz z soczewicą a la dachl i placki jaglane. 450 kalorii, prawie 15 gramów tłuszczu, węglowodany prawie 60, 59,2, cukry 3,6, błonnik 7,9, białko 19, jakieś mąki jaglane, ryżowe, olej kokosowy, soczewica, dużo różnych warzyw, marchew, seler, papryka kolorowa, brokuł, ziemniaki, jaja. No składy są bardzo dobre, ale sprawdźmy, jak to będzie smakowało. Ogólnie jeżeli chodzi o dwa pierwsze posiłki, jestem dość nasycona, jest godzina 15, a ja teraz jem sobie właśnie, no taki ala obiad. Placuszki wyglądają zdrowo. Zdrowo. Dam szansę gulaszowi. Gulasze to ja lubię akurat. Zdecydowanie dzisiaj ze wszystkiego najlepszy. Ma najwięcej smaku, bardzo dobre warzywka, bardzo dobre brokuły. Jest lekko kwaśny. Ten smak jest naprawdę fajny, intensywny. Placki tragedia. Suchota, nie da się tego zjeść za bardzo. Samego na pewno, ale pomieszam placki z gulaszem i zobaczę, czy będzie to smakować lepiej. Smakuje to o tyle lepiej, że po prostu czuję smak gulaszu, nie czuję smaku placka. Mączne dania, które są w tym cateringu, są bardzo mdłe i bardzo bez smaku. Czuję smak kukurydziany. Średniawa. Jakbym miała ocenić całe to danie, to myślę, że może być to taka szósteczka. Ostatni posiłek, który testujemy, to gołąbki bez zawijania. Gołąbki bez zawijania w sosie pomidorowym z kaszą gryczaną i ogórkami kiszonymi. 582 kalorie, tłuszcz 19,8, węglowodany 59,7, cukry 4,3, błonnik 6,9, białko 38,3. Sprawdźmy smak gołąbków bez zawijania, czyli po prostu samego środka gołąbków razem z kaszą gryczaną. Do tego biorę ogórka. No i to jest chyba najlepsze danie dzisiaj, a najmniej miałam na nie ochotę. W sensie dzisiaj, wczoraj, dzisiaj jest inny dzień. Słuchajcie, te gołąbki są naprawdę bardzo dobre. Nie jest to jakiś mój pierwszy wybór na obiad. Smakują w ogóle jak mięso. A, bo jest tutaj łopatka wieprzowa. Gołąbki są bardzo dobre, bardzo dobrze przyprawione. Są na pewno najpełniejsze smakiem, jeżeli można tak powiedzieć. Wyraziste, nie są mdłe. Jeżeli chodzi o kaszę, ona też jest zaskakująco smakowita. Naprawdę, ja nie jestem fanką kaszy gryczanej, a ta realnie mi smakuje. I ogórki kiszone bardzo dobre. To danie dostanie ode mnie 9, bo jak na takie gołąbki, no nic bym tutaj nie zmieniła. Są na bardzo dobrych składnikach i naprawdę są smaczne.
No witam Was serdecznie. Czas przetestować kolejną markę Sandry Kubickiej, All Wonders. Jest to marka z bielizną i powiem szczerze, że gdy dostałam tą paczkę, to byłam zdziwiona, co przyszło do mnie w takich kartonikach basicowych, bym powiedziała. Za te dwie paczki zapłaciłam bodajże około 1800 zł. Nie są to tanie rzeczy. A kartonik jest taki skromny. No natomiast otwórzmy sobie to. Ja już tutaj, wiecie, musiałam sprawdzić, co to jest, także jest to rozklejone. No i mamy tutaj bieliznę. Komfort w pięknym wydaniu. Aksamitna czy koronkowa, body czy zestaw. Skompletuj swoją ulubioną bieliznę w perfekcyjnym rozmiarze. Sprawdźmy sobie w ogóle takie pierwsze wrażenie. Zastanawiam się, kto jest producentem. Zamówiłam sobie 4 komplety. Nie będę ukrywać, że nigdy nie testowałam bielizny tak szczegółowo i nie wiem, jakie powinny być jej składy. Pierwszy komplet, który zaraz sobie ubiorę, Eve White. Przychodzi on z takimi ładnymi spodenkami. Nie ukrywam, bardzo mi się to podoba. To jest chyba jakiś dodatek. To jest Eve. Mamy komplet Eve White. Wzięłam też różne rozmiary, bo totalnie nie wiedziałam, jaki będzie dobry na mnie. 65C. Powiem szczerze, że w odczuciu totalnie pozytywnie. Bardzo ładnie jest wykonany ten biustonosz. Uważam, że jest bardzo ładnie wykończony. Wygląda bardzo ładnie. Co ja robię ze swoim życiem? Dobra, moi drodzy, to jest mój pomysł na test dołu. Nie ma szans, że się odwrócę. Komplecik 449 zł. Uważam, że naprawdę leży bardzo, bardzo dobrze. Koronka bardzo mi się podoba. No też wiecie, bielizna to nie jest tania rzecz. Nie ma co się oszukiwać. Sandra też sprzedaje to pod swoim nazwiskiem. Jej nazwisko też kosztuje. Także ja, nie wiem, nie mam wyrzutów. Jakby wiem, jak działa ta branża. Mogło być gorzej. Szczególnie, że chyba do tego kompletu dostałam jeszcze takie oto spodenki. Tak prezentuje się to z tyłu. Błagam, nie każcie mi tego robić zbyt długo. Obiektywnie wydaje mi się, że ten biustonosz jest przepiękny. Mam obiekcje co do tego, że po prostu takie balkonetki, jeżeli ktoś ma podobną budowę do mnie, ja mam tutaj dość wystający mostek i po prostu takie balkonetki potrafią mnie uwierać, ale zwykle czuję to od samego początku albo po kilku minutach noszenia. Mam go już kilka minut na sobie i naprawdę czuję się w nim bardzo komfortowo i przede wszystkim uważam, że mój biust wygląda bardzo ładnie, a mój biust jest mały i ciężko, żeby w balkonetce nie wyglądał na jakiś taki płaski czy coś. Uważam, że jest to naprawdę bardzo, bardzo ładny biustonosz, bardzo ładnie zrobiony i totalnie bym go kupiła. Majtki też mi się bardzo podobają, bardzo dobrze leżą, jest mi w nich komfortowo. Uważam, że mogłyby być tutaj troszkę cieńsze, ale generalnie to już jest takie moje widzimisię co do samego kroju, ponieważ leżą bardzo dobrze. Jest idealnie, także pierwszy zestaw, jestem totalnie na tak i uważam, że jest bardzo ładnie wykonany. No i co? Te spodenki są mega sexy, są mega ładne. Bardzo nie chcę pokazywać Wam tyłu, ale uwierzcie mi, że z tyłu też wyglądają bardzo ładnie. Jest to taki produkt, powiedziałabym, troszkę łóżkowy, czy coś takiego. Są piękne, bardzo delikatne. Trzeba na nie na pewno bardzo uważać, ponieważ jest to koronka. Bardzo mi się podobają. Komplet Sylwii. 399. Majtki uważam, że są super. Naprawdę mega dobrze leżą. Zobaczymy.
Bardzo dobrze leżą. Serio, jestem w szoku. Te majtki chętnie bym sobie kupiła. Natomiast jeżeli chodzi o górę, to tutaj nie jestem przekonana, bo mimo tego, że mój biust wygląda w niej, jakby serio tutaj był, jakby był większy niż w rzeczywistości jest. Natomiast ja nie lubię osobiście tego typu rozwiązań, bo po prostu jest tutaj niby regulacja tych ramionczek, ale jak widzicie, to nie wygląda zbyt estetycznie moim zdaniem. To po prostu można ruszać. No osobiście nie lubię tego typu rozwiązań. To się po prostu od razu tak podnosi. Także ten biustonosz no nie jest dla mnie, bo denerwuje mnie, że ten pasek cały czas idzie do góry. Tego biustonosza bym sobie nie kupiła. Mimo tego, że podoba mi się ta jego koronka, podoba mi się jego sposób wykonania, czuć, że wszystko jest bardzo starannie zrobione. Także przy tym jestem na nie. Ale majtki są super. Ej, słuchajcie, bo coś jest teraz ewidentnie nie tak. Wróćmy sobie proszę do składów. Miałam zakładać kolejny komplet, ale coś mi się nie zgadza. Wiecie, jak bardzo ja jestem wyczulona na te składy. Jestem teraz troszeczkę zdziwiona. Wracając do poprzednich kompletów. To komplet Eve White. Przeglądając stronę, nie mam w szczegółach składu. Na stronie mam, że odzież jest szyta w Polsce z miłości do kobiet, darmowa dostawa eko. Każdy produkt jest szyty specjalnie dla Ciebie, zamówienia realizujemy 4-8 dni roboczych. Na stronie nie ma składu. I spoko. I spoko. Weźmy sobie proszę ten biustonosz. Bardzo ładny. Mamy tutaj na metce skład 75% poliamid, 15% elastan, 10% other. 10% pozostałe. Co to znaczy 10% other? Nie wiem, ale okej. Tak jak powiedziałam, nie znam się na składach bielizny. Wydaje mi się, że majtki powinny mieć no w miarę jakieś takie naturalne te składy, przynajmniej te podszewki, które dotykają miejsc intymnych. Czy mamy na tych majtkach skład? Nie no, słuchajcie, ja padnę. Nie mamy składów? Tak wygląda metka. Tak wygląda z drugiej strony. Mamy tutaj eskę. Tutaj jest kolejna metka. I to tyle. Na stronie nie mam składu. Powtarzam. Czy to jest legalne w przypadku produkcji bielizny? Nie mam na stronie składu, tutaj też nie mam składu, w porządku. Przejdźmy natomiast do bielizny, którą miałam właśnie teraz ubrać. Taka oto różowa, która, uwaga, uwaga, komplet Julia Pink Silk. Zapłaciłam 499 zł i był to najdroższy komplet. Finezyjny zestaw Julia w kolorze pudrowego różu to połączenie klasycznej bransoletki z delikatnym bla bla bla. Ten ekskluzywny model został wykonany w całości z jedwabiu. Jedwab to silk. Jedwab po angielsku nazywa się silk. Jedwab to jedwab, tak? Weźmy sobie zatem ten ekskluzywny model. Przejdźmy do metki. Przejdźmy do metki. Czy wy widzicie, co tutaj jest napisane? No jak byk, jest tutaj napisane 75% poliamid, 15% elastan, 10% other. Gdzie jest napisane, że to jest silk? Nie wiem, ja jestem teraz w szoku. Na stronie mam napisane satynowe figi Julia. Figi są wygodne, bardzo dobrze leżą na sylwetce. Super. Na stronie nie ma podanego składu. Ja naprawdę miałam jakby już bardzo pozytywne myśli o tych, ale o co tutaj chodzi? Dlaczego jest napisane, że komplet, za który płacę 499 zł, że jest w pełni jedwabny, jest wykonany, ok, w taki sposób. Dobrze, jest to wykonane w taki sposób, mamy tutaj wszędzie tą gumkę. To by mi nie przeszkadzało, gdybym nie przechodziła do metki, na której jest napisane 75% poliamid, 15% elastan, 10% other. Można to prać w 30 stopniach, ręcznie. Wydaje mi się, że jeżeli coś jest z silku, to nie można tego prać nawet w 30 stopniach, można to prać tylko ręcznie na zimno, w zimnej temperaturze. Co tu się dzieje? Ja ogólnie zgłupiałam. Jedwab może mieć skład poliamid, elastan i other. Sandra, naprawdę, bardzo mi się podoba Twoja bielizna, bardzo mi się podoba sposób wykonania, te wszystkie wykończenia. Ale dlaczego na stronie jest napisane, że jest to ekskluzywny komplet z jedwabiu, a tutaj jest poliamid, elastan i inne rzeczy? Tak wygląda na mnie. Nie jest to moja estetyka bielizny, więc raczej bym sobie czegoś takiego nie kupiła. No nie wiem, tak jakoś tutaj nie podoba mi się do końca, jak leży. Także nie jest to mój ulubieniec, jeżeli chodzi o to, jak leży. Nie ma się tutaj czego czepiać, jest to taki dość prosty krój. Im dalej w las, tym gorzej. To jest inny rozmiar. Jest to 70B i ewidentnie ten rozmiar na mnie nie pasuje, ponieważ te miseczki po prostu odstają, więc ten rozmiar 65C był ideolo. To jest hit. To jest ogólnie hit. Wiedziałam, że zamówiłam dwa rozmiary, bo nie wiedziałam, który będzie dobry, 65C i 70B. I w tym czarnym, jak się okazuje, sprawdzam moje zamówienie. Ten czarny zamówiłam 65C, a ten biały zamówiłam 70B. Dostałam na odwrót. Czarny dostałam 70B, a biały dostałam 65C. Ja jestem w szoku. Bez kitu. Co tu się odwala? Oczywiście składy mamy takie same, czyli ten poliamid, elastan i other. Sprawdźmy, czy na stronie mamy podany skład. W zasadzie na stronie nie widać, jak ten biustonosz Lauren Black wygląda, więc nie jestem w stanie w 100% potwierdzić, że to jest ten, bo dosłownie nie widać tego ze zdjęć. Mamy skład majtek. Mamy skład majtek podany. Poliamid, spandex, 5% inne. Cokolwiek znaczy 5% inne. Mam jeszcze takie nadzieję, że jak wpiszę Lauren biustonosz, to może tutaj będzie skład. W szczegółach nie ma składu. Ale majtki jako jedyne na stronie miały skład. Ogólnie ta bielizna mi się podoba, serio uważam, że jest ładnie wykonana, chociaż w tym biustonoszu czuję się gorzej, jest mi mniej wygodnie, ale to ze względu na zły rozmiar. Czekam na Wasze opinie, mam już dość bycia tutaj w tej bieliźnie i czuję się oszukana. Tyle mam do powiedzenia.
Znajdujemy się w trzecim etapie, w trzeciej części filmu, czyli będziemy testować produkty ze sklepu Sandras Fit. Zarówno w moim życiu zawodowym, jak i w prywatnych momentach zdrowe odżywianie było dla mnie bardzo ważne. Od zawsze szukam jakości i pysznych smaków, bo bez nich nawet jakość jest nudna.
Dlatego słuchając swoich potrzeb oraz wszystkich ludzi, którzy chcą dbać o siebie, stworzyłam własną linię produktów, które jednocześnie są zdrowe, pyszne i w atrakcyjnych cenach. Witam Cię w moim świecie. Organic. To, co wyróżnia nasze produkty, to fakt, że znaczna większość z nich posiada zielony listek na opakowaniu. Oznacza on, że wszystkie składniki wykorzystane w produkcji mają certyfikat bio. Co więcej, pochodzą one z upraw ekologicznych, bez dodatku pestycydów i nie są modyfikowane genetycznie. Wszystkie produkty są wytwarzane i pakowane w Polsce. Część składników może jednak pochodzić z różnych zakątków świata.
Jesteśmy odpowiedzialni.
Staramy się, aby opakowania, których używamy, były przyjazne środowisku. Paczka, w której otrzymujesz zamówienie, jest w pełni ekologiczna. Pudełko jest wykonane z papieru, a wsad stanowi bio.
Wykonany jest ze składników pochodzenia roślinnego, dzięki czemu jest przyjazny dla środowiska i ulega całkowitej biodegradacji.
Teksturowe tuby oraz szklane słoiczki mogą znaleźć ponowne zastosowanie w Twoim domu. Nie wahaj się, by użyć ich ponownie.
Bardzo mi się to podoba. Podoba mi się cały opis sklepu, podoba mi się ten cały wstęp. Mam szczerą nadzieję, że ten trzeci segment tego filmu będzie najbardziej pozytywny i najbardziej mi się spodoba. Bardzo mi się podoba, że Sandra dba o tą ekologię, że wszystkie produkty są wykonane z wysokiej jakości składników, że mają ten zielony listek bio. Mega, mega, mega fajnie. Paczkę otrzymałam. Mamy tutaj taką pieczątkę Sandry. Oczywiście nie udało mi się zamówić wszystkiego, bo też niektóre produkty były wyprzedane, takie jak matcha, ale ja nie lubię matchy. Udało mi się zamówić Organic Cocoa Oatmeal, taka instant owsianka, organiczna owsianka kakao. Podoba mi się. Biopłatki owsiane błyskawiczne, biocukier kokosowy, biorodzynki sułtanki.
W tym bio olej słonecznikowy, bio chia, bio jagły ekspandowane, bio banan sproszkowany. Dobra.
Jest to wszystko na stronie, generalnie wszystko jest bio. Szkoda, że na drugim miejscu jest bio cukier. Po płatkach owsianych mamy na drugim miejscu cukier, a to wynika z tego, że cukru jest tam po prostu gdzieś tam najwięcej. Całe to opakowanie ma 70 gramów, w 100 gramach mamy 21 gramów cukru. Zanim tego spróbujemy, to podaję Wam cenę 10,99, także myślę, że jak na to, że to jest wszystko takie, wiecie, bio i tak dalej, to jeżeli to by miało być moje śniadanie, to uważam, że cena jest jak najbardziej spoko. Kolejne Organic Matcha and Chia Oatmeal. Znowu mamy organiczną owsiankę z matchą i nasionami. Tym razem mamy 20 gramów cukru. Sorry, że ja tak czytam o tym cukrze, ale o widzicie, tutaj w składnikach mamy biopłatki owsiane błyskawiczne, później bionapój kokosowy i cukier kokosowy jest w ogóle mega, mega dalej, jeżeli chodzi o skład. Spróbujmy zatem owsianek, do których dolałam po prostu wody. Czekoladowa wyszła w ogóle dużo gęstsza. Jest taka fajna, w takiej fajnej konsystencji jak lubię. Jest napisane, takie są trzy obrazki tutaj, żeby wlać 150 ml, pomieszać i zaczekać 3 minuty. Myślę, że można tutaj też wlać mleka na spokojnie.
Smaczna, ale dla mnie za mało słodka. Dodałabym sobie słodziku. Nie jest to absolutnie nic wyjątkowego. Fajnie jest mieć świadomość, że je się coś, co jest na dobrych składnikach, z ekologicznych upraw, to jest super, ale smakowo nie powala zupełnie. 5 na 10, bo jest po prostu średnio. Spróbujmy teraz owsiankę matcha, która wyszła rzadsza, ale można było dodać mniej wody i by było ok. Ja nie lubię matchy za bardzo. Piłam kilka razy matchę i jakby wypiłam ją, to nie jest tak, że ją totalnie wyrzuciłam i totalnie jest dla mnie nie do przełknięcia. Po prostu nie jest to napój, który wybieram. Ta ma w sobie jeszcze mniej smaku. Ma posmak tej matchy, ma też rodzynki w środku. Nie lubię rodzynek. Jest totalnie bez smaku, czuć troszeczkę ten posmak matchy, jest bardzo mało słodka. No i na końcu czuć tą taką gorzkość matchy. No dla mnie jest słabsza od poprzedniej, 4 na 10. Nie kupiłabym ponownie. Kolejny produkt to Air Freshener. Skaczemy po prostu kategoriami. Gerantanium, nie wiem co to jest za zapach. O! Ładnie pachnie. Trochę jak lawenda. Geranium. Nie wiem, co to jest za zapach, ale pachnie ładnie. Spoko. W ogóle myślałam, że to będzie większe, jak to zamawiałam. Kosztuje to... Jest to przecenione. Wow! Wow! On normalnie kosztował 45 zł. Teraz jest przeceniony na 27. Dlatego myślałam, że to będzie duży produkt. Organic Cacao and Seeds Crispy Granola. Okej, mamy mało nawet cukru w tym. Bio nasiona słonecznika.
Bio syrop kokosowy, organiczny cukier kokosowy, woda, bio orzechy laskowe, bio gryka ekspandowana, bio chipsy kokosowe naturalne, bio żurawina, bio cukier trzcinowy, bio olej słonecznikowy, bio pestki dyni, bio kakao mielone.
Dobra, wierzę. Skład jest super. 47,99. Za ile? 400 gramów. To sporo. Gluten free. Za zdrowie trzeba płacić, tak? Tak. Mam wysokie oczekiwania. <laughs> No dobra, ej, wygląda mega dobrze. Mega dobrze. Pachnie też bardzo ładnie. Wzięłam sobie łyżkę. Już widzę, że są tutaj jakieś bakalie. Ja nie lubię bakali. Pierwsze wrażenie, mega smaczna. Miałam takie wrażenie, jakbym robiła ją sobie sama w domu, a kiedyś robiłam. I takie wrażenie takiej lekkości, bo właśnie te składniki są takie trochę poczucie jak liofilizowane, a nie jak taka granola posklejana, chrupka i twarda. To tutaj jest bardziej właśnie takie liofilizowane odczucie. Jest bardzo smaczna, mało słodka. Fajnie, że jest to kakao. Na pewno ją sobie zjem, bo mi smakuje, ale dla mnie jest za mało słodka. Ale w smaku bardzo dobra, daję jej 8 na 10. Mam też dwa kremy orzechowe. Jeden jest lemon, czyli cytrynowym. I mamy też pomarańczowy. Niestety kakaowego już nie było. 29 zł za ten cytrynowy, natomiast za ten z pomarańczą 42. Nie wiem, skąd wynika różnica. Bio orzechy nerkowca 50%, bio mus kakaowy, bio syrop z agawy, bio olej słonecznikowy. W tym cytrynowym mamy Bio orzechy nerkowca, bio mus kokosowy, bio syrop z agawy, bio olej cytrynowy. Ja ogólnie jestem fanką takich past. Generalnie ja jestem z tych, którzy jak kupowali sobie Nutellę, to jedli samą Nutellę, bez chleba. Kocham po prostu takie rzeczy. I mam nadzieję, że to też będzie dobre. Brzmi, jakby było mega wodniste. Otwieramy to. O kurde, pachnie mocno, tak lemonowo. Zawsze jednak wybieram jakieś takie, wiecie, karmelowe czy coś. Wow! Tak jakby ta pasta z orzechów się nie do końca łączyła z tą cieczą, <laughs> która jest w środku. Serio, czuć, że tutaj są orzechy po prostu zblendowane. Mieszu, mieszu, no i co? Próbujemy, co? Mega smaczne, mega smaczne. Bardzo czuć ten smak tej limonki. Naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Chętnie bym sobie tego dodawała do owsianki. Na chleb to jest chyba troszkę za ciężkie, ale do jakichś naleśników i tak dalej. Sztos. Mega dobre. 10 na 10. Nie spodziewałam się tego. Pomarańczowym jest to samo. Też trzeba sobie to przemieszać. Ona się tak jakby rozwarstwia, ale to nic się nie dzieje. To znaczy, że to jest z dobrych też składników. Próbuję. Ta gorsza. Tutaj mnie bardzo przymula ten smak orzechów, ale jest tam jakiś taki dziwny posmak. Ta pomarańcza jakoś tak gorzko, pikantnie. Ej, nie wiem, jak mam to opisać. Bardzo dziwne. Tego bym nie kupiła absolutnie. To mi nie smakuje wręcz. Więc to dostanie takie 3 na 10, nawet 2 na 10. Kolejne rzeczy są do sprzątania. To jest do łazienki, a to jest do ciała. Dość podobny materiał do siebie mają te dwie rzeczy, tylko tym się myje łazienkę, a tym swoje ciało. Przeceniona z 28 zł na 16,80. Tu jest biodegradowalne. Za takie rzeczy trzeba płacić, tak? Więcej. No nie, że pójdziecie do Rossmanna i wydacie 5 zł. Myjka do ciała jest przeceniona z 25 zł na 15. Kupiłam sobie, to jest akurat fajne, wiecie co, to jest jedna z fajniejszych rzeczy, które kupiłam, ponieważ jest to myjka do warzyw. Ja będę tym myć no warzywa, nie? Z 23 na 13,80. Generalnie myślę, że ceny są dość wysokie. Sami ocencie, sami ocencie. Jest to taki śmieszny materiał w ogóle. No taki do skrobania. Mocny peeling. Jak ja sobie taką myjką umyję ciało, to będzie to mocny peeling. I ostatnia rzecz to są perfumy do prania. Do prania. Jest to zapach Sweet Orange. O, mega ładnie pachną. Mega ładnie pachną, serio. Sweet Orange, dokładnie to. Zastanawiam się tylko, jak się tego używa. Perfum do prania w pralce. Dodać 10-20 kropli do detergentu do prania. Wykonać normalny cykl prania. No i super! Ile takie coś kosztuje? Moi drodzy, 10 ml, przecenione z 22 zł na 13,20. Ale jest organiczne, tak? Do 20 prań. Wegańskie. Nie ma takich tanio takich rzeczy. Pięknie pachnie, pięknie pachnie.
Dam Wam znać tutaj, czy pranie pachniało ładniej. Podsumujmy sobie, powiedzmy, ten test. Uważam, że najlepiej wypadła rzeczywiście ta ostatnia marka Sandras Fit, bo gdzieś tam podoba mi się jej zamysł. No ceny są wysokie, nie ma co mówić, że nie, ale w moim odczuciu wypadła najlepiej. Drugie miejsce zajmuje chyba All Wonders mimo wszystko, bo bardzo mi się podobała ta bielizna, ale było tam kilka niedomówień i nieporozumień, że tak powiem. A trzecie miejsce zajmuje catering, bo nie zamówiłabym go ponownie, jest bardzo drogi, a moim zdaniem po prostu bez smaku. Tak wygląda mój ranking. Mam nadzieję, że test Wam się podobał. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii o produktach i usługach <laughs> Sandry Kubickiej. Czy może ktoś testował platformę treningową? Dajcie mi koniecznie znać ze wszystkimi swoimi przemyśleniami, o wszystkich swoich przemyśleniach w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Bye!